Siemano mordy, dzisiaj jestem z Pepe.
Siemano, siemano.
No ogólnie zapytacie, czemu jesteśmy Steve'ami i Alexami, ale no nie stać nas na porządny upload serwera, serwer, tak, i musimy się posiłkować bezpłatnymi. Ponieważ dzisiaj będziemy grali na mapie od widza, którego bardzo serdecznie z tego miejsca pozdrawiam, ponieważ już troszeczkę zagraliśmy w to i powiem wam, że jest naprawdę kocur ta mapa. Także zaczniemy może najpierw info o mapie. Pepe, czytaj.
<clears throat>
No dobra, no czytaj tam już, no.
Mapa była budowana przez około 2 dni bez żadnej przerwy. Mapa parkour była robiona na zasadzie jak nie wskoczę, to da się przejść dalej. Mapa posiada dość sporą liczbę command bloków, przez co może powodować leciutkie ścinki. Według mnie mapa nie posiada żadnych błędów.
Dobra, to teraz pójdziemy na, proszę ciebie, info o twórcy mapy.
Cześć, mam na imię Daniel, jednak wolę jak inni mówią do mnie Kso. Mam 13 lat i interesuję cię piłką nożną. Mam duże poczucie humoru. <laughs> Humoru przez CH! <laughs> Dobra. I dystansu do siebie posiadam również kanał na YouTube, który uwielbiam prowadzić. Nie podam go, bo nie chcę na odcinku reklamować.
Ale ja tutaj podam Kso kanał, jeżeli mapka będzie naprawdę fajna i jeszcze są zasady. Tak więc zasady to jest to, żeby nie używać GM1, render distance na 6, w sumie mam, o Jezus, ja mam na 18, gościu, graj na trybie pokojowym, używaj game mode 0, stosuj się do poleceń, staraj się nie wkurzać, widzowie muszą zostawić suba, także widzowie, zostawiajcie teraz subskrypcję, a tam jest już część mapy, oj, sorry, sorry. Dobra, no to co, start. Tak więc startujemy już sobie z mapką. Ogólnie mapka jest bardzo fajna, tutaj już dźwignia, bo robimy drugie podejście i tutaj szukamy przycisku. Okej.
Dobra.
Tak więc szukamy.
Let's go.
Ogólnie mamy już informację, że możemy tą mapkę rozwalać, więc, znaczy chyba rozwalać możemy.
Chyba.
W sumie właśnie sami nie wiemy, ale skoro było tam, wiecie, w tych, że możemy używać Game Mode 0, to git, czekaj, ja sobie do domku wejdę. Wychodź stąd.
O nie, Jezus, są te pajęczynki.
Najgorzej właśnie będzie się trzeba nie blokować.
No.
Czekaj, już sobie wyjdę. Czekaj, czekaj, czekaj. Ty nie wychodzisz.
No.
Gościu, ty nie wychodzisz.
Ej, tu jest! Dobra, czekaj, wróć się.
Gdzie?
Tu, jak patrz. Wejdź tu. Wejdź.
No, czekaj. Oj, faktycznie.
No i zamknij sobie drzwi. No i jest.
Dobra.
Dobra.
O nie.
Kolejny znajdź przycisk. O Boże.
O Jezu.
O Jezus. Ty, dobra, tu jest ten.
O. Wiesz co, przy płotkach mogą być. Musisz uważać, bo mogą być przy płotkach. I w ogóle widzowie, jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, to zostawiajcie łapę w górę. O, chyba już widzę. Albo i nie. To zostawiajcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie podsyłać mi takie mapki.
to też byłoby fajnie. W zakładce informacji na moim kanale jest e-mail, na który możecie mi to wysłać, bądź też na mojego Discorda. W sumie też zapraszam na Discorda dla widzów. Będzie w opisie link, także wbijajcie tam i załatwiajcie sobie rangi VIP. No i dobra. No i myślę, że w sumie za taką mapkę mógłbym dać rangę VIP, tak szczerze wam powiem. Dobra, Paweł, bo to trzeba na web porobić, tak?
Modcha.
Chyba mam, znalazłem.
Masz? O, nice.
O Jezus, o Boże.
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Mam, patrz, tam jest na końcu, ale to pewnie jest jakiś trollowy, bo to jest za proste. Wciśnij. A, tak.
Szukaj dalej, a to skubaniec.
Wiedziałem. Czy ja to sobie poniszczę ten połamie, to tylko przeszkadza.
Właśnie, ale ja właśnie nie wiem, czy my to możemy gasić, czy nie i...
Znalazłem tutaj, chodź.
Czekaj, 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 pokaż, pokaż, pokaż.
No, chodź. Ale to też pewnie jest, szukaj dalej.
A, tutaj.
A, to nie tu.
To nie ten.
Uhu.
O Jezu.
Ajej. Może w lawie.
No co to? W lawie jest, myślisz? Nie, to już byłoby chyba zbyt OP. Chociaż nie wiem, ale mapa jak na razie naprawdę bardzo, bardzo super mi się podoba. Jestem po prostu mega, masakrycznie nią podjarany. W sumie fajnie było, jakbyście wy widzowie chcieli takie coś oglądać, bo to jest jednak odskocznia od minigame'ów. Jeżeli ten odcinek będzie... <laughs> Ty już tam nurkujesz?
Nie, pół serca. Spalę się jak nic.
Jeżeli ten odcineczek... O, tu może będzie. O.
O, tu szukałem właśnie.
Dobra, faktycznie może i nie ma. Tutaj. Tutaj też nie. Czekaj, a ja sobie tu wskoczę. O, panie, spalę się.
<laughs> Tepaj się do mnie.
O nie, czekaj, muszę się do ciebie tepnąć, bo po prostu spawn point źle jest ustawiony. O, czekaj. Set spawn. Aha, no tak, nie mamy essentialsa. Ty!
To weź set spawn point po prostu.
Ty! Ty!
Co? Co?
Chodź tu.
Co? Co masz? O. <laughs>
<laughs> Dobra, idziemy.
Ogarnąłem.
Czekaj, poziom trzeci, tutaj jest poziom drugi.
Poziom trzeci, tu jest drugi, no. Otwieraj. Dobra.
O, w ogóle ja mam fajne, na tym moim teksturpaku jest fajna animacja tego obsydianu. Dobra.
Wykop obsydian.
Wykop obsydian.
A, wiem, o co tu chodzi, dobra.
A, o, no to tak ciekawy challenge, fajnie, fajnie. Trzeba będzie troszeczkę pogłówkować, znaczy pogłówkować, trzeba troszeczkę, przyda się gra z survivala, tak, na pewno. Z racji tego, że ja w survivala byłem kocur, to ogarniam dużo rzeczy, ale faktycznie postaw tu crafting, postaw tu piec, ej, to tutaj miało być. <laughs> Ja, dobra, ja nie zauważyłem, dobra, czekaj, ja już tam stawiam. Crafting, to ty najwyżej...
Dobra, już kopię węgiel.
Dobra, postaw tu crafting, okej, fajnie, myślałem, że będzie jakaś fajna animacja czy coś, ja tu tak po prostu, no ale spoko, spoko. Ogólnie fajnie, bo przez całą mapę jest taki kontakt z autorem i to jest milutkie i Kso naprawdę bardzo dobrą mapę zrobił i mi się to podoba. Co ty kopałeś? Kobla już?
Tak, już kopię kobla na kill off ten kamienny, nie?
Dobra, ja już kopię może na piecyk, o, tak zrobimy. Ja przekopię na piecyk, taka kooperacja będzie fajna.
Dobra.
Także git. Dobra, mam już na piecyk. Okej.
Dobra, już mam... Czekaj, po co mi 4 żelaza?
Dobra, postawiłem piecyk. Dobra, dawaj tutaj. A gdzie tutaj są diamenty?
Nie wiem właśnie.
A żelaznym też można wykopać obsydian.
Też się da. W ogóle patrzcie, tutaj są jeszcze jakieś mapy.
Chyba że tutaj będzie. Nie, nie ma.
Wiesz co, nie ma chyba. I tak, żelaznym trzeba będzie wykopać obsydian raczej. Raczej tak mi się wydaje. Dobra, daj mi może ten, kill off. Daj mi kill off, ja to wykopię po prostu. Przepala się tutaj wszystko fajnie. A, okej.
Ta.
Dobra. No, na pewno będzie to troszeczkę trwało. I... Kurde. Czekaj, rozwala się?
No coś już rozwala.
Tak.
Diamentowym kilofem chyba się niszczy 15 sekund, więc tym będzie chyba 25, coś takiego, albo 30.
O Jezus Maria. No, jak nie 40. Weź poszukaj, czy tam nie ma diamentów, bo to potrwa w nieskończoność, nie? Ja tu chyba zrobię timelapsa, widzowie. Nie przechodź. Nie przechodź. Nie no serio, ja chcę to normalnie nagrać.
No dobra, <laughs> dobra.
Okej, tak więc już jesteśmy. Dawaj tutaj.
Klikaj. Dobra, nice. Teraz trzeci.
Ty, nie, wichajstra nie mam. A, mam. Ty, tylko ekwipunek się nie czyści. Tutaj już chyba widzę jeden problem, bo się ekwipunek powinien czyścić, ale dobra.
Tutaj. Oho, parkour.
Parkour. Łe. Pyk. Gościu, ja lubię strasznie takie rzeczy.
A już spadłem?
Tak? Ja już skończyłem.
Zasłoniłeś mi pelerynką, dlatego tak.
O, śmiesznie to wygląda. Dobra, idziemy dalej. O, tu dalsze są parkury.
Aha, patrz, że zielony, pomarańczowy i czerwony pewnie będzie.
Jezus Maria, jak tam... O Jezus, o Jezus. Ej, nie, naprawdę, mapka jest, ona jest taka przyjemna. Mi się wydaje, że to będą z 2-3 części z tego, co najmniej. I w ogóle czekajcie, ja sprawdzę, czy się wszystko ładnie nagrywa. Audio się nagrywa, wideo też się nagrywa, także super. Dobra. Mi się wydaje, że to będzie podzielone na 2-3 części.
Dobra, już jestem przy końcu.
Spoko, że jak ty przejdziesz, to mnie razem z tobą teleportuje.
Dobra, to ja już przyszedłem. Czekać na ciebie, czy tepać się od razu?
Czekaj, nie, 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 ja chcę spróbować. Jak mi nie wyjdzie, no to mnie...
A ty już łatwizna, to już jak tam zrobiłeś, to już będzie...
<laughs> No nie!
<laughs> Dobra.
Dobra, klikaj, klikaj, klikaj.
Oho, czerwony.
O, czerwony, czyli pewnie będzie...
W ogóle to jest prawie to samo.
Czy ja wiem?
Ale już na końcu będzie 180, ta, wiedziałem.
A, dobra, 180.
Ale to nie jest easy, to nie jest jakieś trudne bardzo.
Ja lubię 180, także zobaczymy.
O, dawaj, ajajaj.
Kurde, zablokowałem się, no. A już mogliśmy dokończyć. Dobra, nie, stop, stop, stop. Nie, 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 bo tu zaraz będą... Kopiujecie od Brema i Ognistego. Nie, nie kopiujcie.
A się skopiowałeś tym sposobem mówienia właśnie.
No nie.
Nieładnie, nieładnie.
Nie skopiłem. <laughs> Co?
No też tak mówili, takie, no coś tam, coś tam, no, przejdziemy sobie parkura, coś tam, coś tam.
O, zrobiłem. Nie, to ognisty wołał. Przechodzimy sobie escape. No nie będę tego ten, ale wiesz, o co chodzi.
Dobra, nie pierdziel, tylko klikaj przycisk.
Ale ja po prostu mówiłem tak jak... Ej, nie, my to zaraz Ej, to nie, to na jedną tą. Od jeden odcinek.
Czemu ty przeskoczyłeś z tego, z trzeciego na piąty?
Tak?
No, ale dobra, to tam trudno się mówi.
Dobra, to zaraz to ogarniemy. Świnka, czekaj.
A czekaj, bo to jest jedna ta, jedna wędka, to czekaj. To masz, przechodź.
Daj mnie. Daj mnie, daj mnie, daj mnie. Dobra, chodź tu, świnko.
Au.
Chodź tu, chodź tu. No chodź, no. Chodź do papy. Ej, no i mnie teraz nie zobaczy przez ciebie.
No, do papy czy jesteś świnką? Patrz, schowaj wędkę i odsuń się kawałek. No, i teraz.
No nie popatrzy się teraz.
Co jest?
O, jest.
Dobra, bierz ją.
Chodź tu. Nie, no ona jest jakoś upośledzona.
Za gruba jest, nie mieści się.
Chodź tu. No chodź.
Masłem ją posmaruj, to się zmieści. O, dobra, idzie.
O, idzie, idzie, idzie. No, nie zauważyła.
Dawaj.
No patrz się.
Ty, ale, bo to nie tak.
Prosioku, co?
Bo ty masz zrobić ten, ty powinieneś trzymać marchewkę, bo one za tym nie idą.
Idą za tym.
Nie idą za tym.
Przecież szły za tym. Szła przed chwilą, no. Tylko niech się popatrzy. O, o, o.
O! O, coś robi.
Patrzy się, idzie, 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 idzie.
O, patrzy się, no, no, no. O, widzisz, zaklinowała się, ona jest gruba.
No ale odejdź, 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 bo ona się na ciebie patrzy, wiesz? To właśnie to przeszkadza, że ty tu jesteś.
Dobra.
W sensie... No. <laughs> Nie, że... <laughs> Poszedł do rogu.
Dobra, ogarniam, o co chodzi.
Chodź tu. Prosioku. No chodź. Ona się chyba zablokowała? O, o, o. O, o, idzie.
Idzie?
Jezus Maria, przy zakrętach będzie lipa. O, o, o. Dobra, idzie, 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 idzie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ostatnia prosta. A nie, przepraszam.
Jaka ostatnia prosta?
O Jezus, to jeszcze tyle.
Toż tu jeszcze zakrętów.
O kurde, dobra, ważne, że już ogarnia. Ważne, że już załapała temat. Jest jak pies tropiący chłopie. W ogóle jeżeli widzowie dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie świnka, a my wam przypniemy serduszko. Ej, naprawdę, ta mapa jest tak dynamiczna i tak fajnie mi się ją przechodzi, że po prostu aż chciałbym drugą część.
Dynamiczna, bierzesz świnię, prowadzisz przez jakiś labirynt.
<laughs> No ale wiesz, o co chodzi, parkour, tam find the button.
Wiem, o co chodzi, wiem, wiem.
Ej, no nie.
Co? O, dobra.
O, już.
I teraz tutaj czwarty. Tu. Widzisz?
A faktycznie, no, no, no. Bo to tak jest zrobione.
Otwieraj.
Dobra. Quiz.
Oho, quiz.
Jak ma na imię autor mapy?
Daniel, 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 Daniel.
A nie...
Bo Damian to jego brat, z tego co pamiętam.
A, dobra.
To Daniel, klikaj Damian.
Ustaw sobie spawn point.
A.
O, dobra. Daniel. O. Ile autor ma lat?
O.
Równo 13, nie?
13. Nie, lekko ponad 13 moim zdaniem.
Tak? Nie.
No, no. Mówiłem.
Aj! Dobra, czekaj.
Dobra, czekaj, Daniel.
Daniel.
Tutaj spawn... A nie ma tutaj spawn pointa.
Lekko.
Lekko ponad 13.
Czy autor mapy ma kanał na YouTube? Jak najbardziej.
Ma.
Minecrafta stworzył Andrzej Duda.
Andrzej Duda, no przecież to logiczne, nie?
<laughs> Dobra, czekaj.
Dobra. Szósty.
Poziom szósty. Dobra. Ej, naprawdę mi się to tak fajnie przechodzi. Replika.
Replika, o co chodzi? A, musisz przebudować chyba.
A, no tak.
No.
O, mam tu wszystko. Okej.
Daj jeden kilof, to ci niszczyć będę. A czy gdzie ty to masz przebudować? A, dobra, o to chodzi.
Tutaj, dobra.
No.
To tak, dół to masz tak. Pyk. Czekaj, ja sobie to wszystko...
Tylko ciekawe, czy to ma ten, znaczenie, co nie?
Właśnie, ja wiem właśnie, o co chodzi. Dobra, w razie czego rozwalimy.
W górę magenta, no, tym. Zielone. Dobra.
Czerwone. Ej, nie, no mapa jest naprawdę kozak, nie? O kurde, ty, to już będzie problem.
No. Dobra, da radę.
Czekaj. Później jest różowe. Dwa? Dwa? Dwa są, dobra.
Ta. Potem dwa zielone i czerwone na końcu.
Pyk, pyk. Raz, dwa. O kurde.
Oho.
O, Jezus Maria, jeszcze nie tym kilofem rozwalam, czekaj. Tutaj co było? A, tutaj było to.
Tu było ten fioletowy, no.
Tutaj było zielone, tutaj było czerwone.
Dobra. No i gituwa.
I tam na górze trzy żółte.
Aha, bo tam jeszcze jeden poziom.
Raz. O kurde. Raz. Gościu dwa, gościu trzy. Czerwone i zielone.
Czerwony i zielony. O i perfekto.
I dobra. O Jezus!
Aha, to jeszcze jedno.
Chcesz? Dobra, leć, leć teraz ty.
Dobra, to ja to sobie ogarnę.
Ej, to jest w sumie łatwiejsze. Halo, co to ma być?
Dobra, co ty gadasz, jakie łatwiejsze?
Dobra.
Dobra, patrzcie.
Zrób najpierw ten kwadrat.
Co? Skąd ja to mam?
Co?
A, bo to w skrzynce było, dobra, <laughs> nieważne.
O czekaj, ja sobie te śmieci tutaj do tej skrzynki może powrzucam, bo mi to będzie niepotrzebne.
To... O.
Zestakuję to i tutaj sobie te śmieci powrzucam. I gitara, bo to chyba... O, czekaj, dźwigienkę sobie na pewno wezmę. No i git.
Ty dobrze ja to robię? Dobrze. Nie, czekaj, źle.
Nie, źle. To musisz...
Bo się pomyliło, bo górny już robię, no.
Tak, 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 no.
Dobra, to teraz tak, czerwony, potem ten, potem żółty, cały ten i dobra.
Czekaj. Dobrze to chyba robisz, no. Chyba tak. Weź teraz se tu postaw. Tak jak jesteś tutaj se postaw już.
Ale potem nie zrobię, potem nie przeskoczę, nie?
No jak nie?
No nie przeskoczę! No i zniszczyłeś mi, co to robisz? O, dzięki.
Ty, blok się nie chce złapać. O, dobra, złapałeś. Nie.
Nie mam.
Pff.
<laughs> No jak ja teraz wejdę?
Zbugowałeś gierkę.
Dobra, czekaj, tędy.
Papę rozwaliłem przez przypadek. Dobra. No dobra.
Tobie coś dać.
No.
Dobra, teraz tutaj będzie... Czekaj. Tu będzie ten, potem tu będzie ten.
Zielony tam będzie w rogu, nie? Jakby co. W prawym górnym rogu moim.
No, no, no.
No, no, no.
Zielony, potem to.
Magenta? Nie, to nie jest magenta, to jest... O, jakiś tam kolorek, no.
Ty. Ty, bo mi ten zbrakło. Masz? Żółtą glinę?
A, mam.
O, to tu dostaw. O, dzięki.
Trzymaj. Gościu, to ma być przez ciebie zrobione. W ogóle jest u mnie tak gorąco, widzowie. Dajcie, że spokój.
Na górze to. Potem tutaj czerwone.
Mhm.
Kurde, zejść. Tutaj zielone i ostatni tu.
I... Daj mi kliknąć!
Dobra.
O, super.
Dobra.
Poziom szósty, poziom siódmy. Pyk, pyk. O, TNT Run.
Oh shit.
Uff. <laughs> Ej, to było szybkie. Poziom 8.
Dobra, to było.
To już chyba ostatni.
Ósmy, no.
Wiem, co tu będzie. Łuk i strzała.
Łuki, ta.
Czaj, to ja ci może skopiuję, co?
Dobra.
Żeby jednak ta mapa była chyba na jedną osobę, ale... O Jezu, zwróciłem się 64.
No.
Ale tutaj no już użyjemy game moda.
Dobra, i tak ma.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra.
Trafię jedno, dobre. Ała.
Nie wiem, kto trafił nawet, powiem ci szczerze.
Dobra.
O, ja trafiłem.
Dobra. Ósmy i to koniec?
I to już chyba tyle. Ale jeszcze tam widziałem, że coś było bonusowego.
Tak.
Czekaj, kliknij koniec mapy. Mam nadzieję, że ci się spodobała. Dzięki za przyjście mojej pierwszej mapy. Mam nadzieję, że ci się spodobała. Oceń mapę. Okej. Ja tak naprawdę...
Ja bym dał taką ósemeczkę.
Ósemeczkę?
No.
Króciutka była, no mogła być ze dwa razy dłuższa i naprawdę byłoby fajnie, ale nie, doceniam naprawdę. Nie, ja daję dyszkę. To ty sobie daj co tam chcesz.
Dobra, to ja daję ósemkę.
Dobra, no to niespodzianka. I patrzcie to, mój skin. W ogóle takie wow. No i tak naprawdę to byłoby chyba na tyle z tego odcineczka, jeżeli wam się podobał.
Słaby ten skin.
Jeżeli się wam podobał, to zostawcie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i o ty! <laughs> No i mordeczki, bardzo wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć!
Siemano.